Witam was w moim Let's Playu z gry Szymek Czarodziej trzy D i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Troszkę ściszyłem grę, mam nadzieję, że słychać różnicę. Jak widzicie, yy, teraz już wiem jak... Szymku, co to robisz? No to tak przeskakujesz jakoś dziwnie. Nie wiem, jakieś dziwne to jest. No dobra, nieistotne. Jak widzicie, jesteśmy już poza yy, tą całą świątynią i teraz mamy taki troszkę bardziej otwarty świat. Wszystko się ładnie... Yy, słucham. Nie. Tak, moja mama oczywiście wielkie jakieś kontrole, nie wiadomo co. Ma, ma coś, słuchajcie, z tego, z kontrolera, kontrolera biletów, ona wszystko musi wiedzieć. Wyszliśmy z tej świątyni i mamy bardziej otwarty świat i jak widzicie, Szymek tak troszkę zanika, ale to się wszystko ładnie wyjaśni. Dobra, patrzymy co... Aha, to nie ma... Nie, nie o to mi chodziło. Sklep Sacrum, oficjalne gadżety świątynne. W ogóle mam ze sobą kawę zbożową, więc ja się jej napiję. Ze śmietanką, bo mleka nie było akurat. Okej, no i lecimy. Mam nadzieję, że ten Szymek tak... Dziwnie on tak skacze. Mam nadzieję, że tego nie będzie potem, bo to jest lekko wkurzające. No już trudno. Co tutaj mamy? Aha, dobra, nie da się rozczytać. Dobra. Czekajcie. Co to jest? Jak widzicie, wszystko jest dokładnie, dosłownie wszystko jest tutaj przetłumaczone. Każdy element graficzny. Nawet tutaj w czym mogę... O, patrzymy.
Gość sprzedaje tandetne pamiątki niezorientowanej klienteli.
Mhm. No i zagadam do niego. Ojej, nie to.
Cześć.
E, czym mogę służyć?
Jedno mi przychodzi do głowy. <laughs> Się napiję kawki.
Hmm, masz coś oprócz badziewnych frajerskich pamiątek?
E, e, może Coca-Colę?
No właśnie, <laughs> głupia nazwa.
Uhu, Coca-Cola. Hmm, ryzykowny zakup.
Może puszeczkę? Tylko pięć srebrników.
Gdybym miał. Nie widzę, wiecie co, te F P S chyba będę musiał sobie do góry wziąć. Czemu nie? Nie widzę, co tutaj jest tam na dole. No ale zobaczymy, czemu nie.
Czemu nie?
Masz za mało pieniędzy.
No, mam nic.
A niech to.
Szczerze to nic nie mam. <laughs> Dobra. Okej. No to lecimy sam. Tu jakiś widzimy jego składzik, nie wiem, świątynne, coś tam. Lody <laughs> nawet, okej. Tu wiecie co, ma naprawdę sens biegać sprintem, jak zwłaszcza jak są tutaj te większe, no większe kawałki drogi, to jakiś posąg mamy. Wiecie co, ja naprawdę nie wiem, czemu ten Szymek tak się teleportuje, ale chyba no nie mam na to żadnego wpływu.
Aha, tutaj mamy jeszcze bramę i tutaj gościa z bramą. To podejdziemy do niego i zagadamy. No i choćby nie wiem, co byśmy zrobili, to właśnie oni tak nas, no, to jest takie, no wszystko się wyjaśni, oglądajcie.
Przepraszam, chciałbym przejść.
Zanim opuścisz to miejsce, musisz zasięgnąć rady przewodniczącego starszyzny, synku.
Ko- możecie go kojarzyć z filmiku.
Starzyzny, psizny. Ja mam świat do ocalenia.
Dokładnie.
Prawdopodobnie.
Nikt nie wyjdzie, póki nie stanie przed przewodniczącym.
Niech ci będzie. Gdzie on jest?
Zasiada na tronie życia, synku.
Nie nazywaj mnie synkiem.
Tam.
Czuję się dziwnie. Okej, słuchajcie, ja sobie y, zapiszę, sprawdzę tradycyjnie, jak to się nagrywa i zaraz do was wrócę, o ile, o ile będę mógł zapisać. O, patrz to. Dobra, to zaraz do was wracam. Okej, wszystko ładnie się nagrywa i kontynuujemy. Jeszcze minimalnie ściszyłem tą muzykę w grze, ponieważ no troszkę była za głośno. Jak widzicie, mogą być to jakieś dziwne graficzne bugi, no ale no stara gra, trzeba jej to wybaczyć. Dobra, nie pamiętam, w jakiej to kolejności dalej powinienem robić, ale chyba teraz do tego gościa tutaj trzeba podejść. Też go możecie ko- kojarzyć z filmiku.
Co jest?
O!
Pokręciło cię? O mało nie zszedłem na zawał przez te twoje wyskoki.
Jesteś już niemal kompletny, chłopcze. Integracja się powiodła.
Ja cały czas mam wrażenie, że ta muzyka jest za głośno.
O, hola, powoli. Zgubiłem się po słowie jesteś.
Odrodziłeś się. Twoje ciało i dusza były rozdzielone, ale teraz znów są zintegrowane. Z powrotem jesteś całością.
On ma brodę jak egipscy faraonowie.
Chcesz powiedzieć, że byłem trupem?
Nie, byłeś zdezintegrowany.
I nawet dosyć podobne koronę, powiedzmy.
To, to jakaś bzdura, jaja sobie ze mnie robisz.
Nie, mój chłopcze.
Ja wątpię, czy mój ubezpieczyciel to pokryje.
Aby zakończyć proces integracji, musisz zjeść owoc ze świętego drzewa.
Czy to brzoskwinia?
No właśnie.
Dojrzewające brzoskwinie absorbują energię życiową niezbędną do zakończenia procesu integracji.
Zawsze jak jem brzoskwinie, kojarzy mi się ta gra. Zawsze.
Uff, nie cierpię brzoskwiń.
Nie możesz opuścić tego miejsca, dopóki nie zjesz owocu ze świętego drzewa. W przeciwnym razie znów ulegniesz dezintegracji, a twoja dusza, przeklęta na wieki, sczeźnie w piekle.
A, to taka brzoskwiniowa kropelka.
Słucham?
No wiesz, ma gwarancję po... Po... Po co ja się o tym mówię?
Gdy na ziemi zbierze się wystarczająco dużo energii życiowej, brzoskwinia spadnie i będziemy mogli zakończyć proces sanacji.
Kurde, ktoś dzwoni domofonem, nie odbierają, ja pierdzielę.
A kiedy to będzie?
Kto wie, niektórzy czekają miesiącami. Znajdziemy ci jakieś zajęcie, żebyś się nie nudził w tak zwanym międzyczasie.
Jakie on ma żółte zęby, ten dziad.
Miesiącami, a wypchaj się, co się stanie, jeżeli sam go sobie zerwę?
To najstraszliwsza zbrodnia!
Jak mu oko lata.
Kradzież niedojrzałej brzoskwini niechybnie spowoduje czyjąś przedwczesną śmierć.
Jakoś się z tym pogodzę.
Ostrożnie, chłopcze, nie żartuj sobie. Los lubi płatać figle takim żartownisiom.
Dobra, dobra, wyluzuj się.
Mam dla ciebie list. Zostawił go pewien stary czarodziej.
Kalipso? Gdzie on jest? Mam z nim do pogadania.
No właśnie. Ma trochę do wyjaśnienia.
Zniknął razem ze swoją młodą przyjaciółką.
Musi nam trochę wyjaśnić rzeczy. Jak widzicie, Szymek mruga.
Kalipso? Z kobietą? Niemożliwe.
Bardzo atrakcyjna osóbka i bardzo skąpo odziana, jeżeli wiesz, co mam na myśli.
Prostytuta.
Wiem, ale skąd u ciebie takie myśli? Gdzie ten list?
Widzicie, nawet tutaj jest przetłumaczone wszystko.
Drogi Szymku, mam nadzieję, że czytasz ten list będąc w dobrym zdrowiu, a przynajmniej w lepszym niż w tej chwili.
Czasem kamera, kamera ma jakieś dziwne problemy, zauważyłem. I animacja jakby jakaś taka. Nie wiem, wiecie, to stara gra, nie?
Oczywiście mówiąc teraz, mam na myśli wtedy, z twojego punktu widzenia, a mniejsza z tym.
Wygląda, jakby kartką pisał, <laughs> a nie piórem.
Na pewno jesteś, bo inaczej nie czytałbyś tych słów. Musisz natychmiast wyruszyć do miasta Poliganis, gdzie wszystko ci wyjaśnię.
Długie przerwy tu są, takie dialogowe. O, mamy tą
Dobra nasza.
Melisę. Melisa Laska, ona się nazywa.
W takim razie natychmiast ruszamy.
<laughs>
Ruszymy jutro. Targałam tego tłustego durnia taki kawał, że muszę coś chlapnąć. Spotkamy się jutro o świcie przy północnej bramie.
Okidoki.
Znam kogoś, kto pomoże ci wrócić do domu. Ta osoba pomogła mi już wyrwać twoje ciało z łapsk Sordida.